Izabela Janachowska komentuje odejście Katarzyny i Piotra Gąsowskiego, wideo. Polsat drży w posadach, odkąd nową wizję zaprowadza w nim Edward Miszczak. Na pierwszy ogień poszedł hit stacji Twoja Twarz Brzmi Znajomo, z którego zwolniono już Michała Wiśniewskiego i Katarzynę Skrzynecką. Kolejny był Piotr Gąsowski, który utrzymuje, że odszedł sam, w imię honoru i solidarności. Tylko na pudelku, znamy kulisy odejścia Piotra Gąsowskiego z Twoja Twarz Brzmi Znajomo. Dla nikogo nie był to łatwy wybór. Cudzysłów. O te zmiany zapytaliśmy Izabelę Janachowską, która w Polsacie jest stosunkowo niedawno. Była tancerka, niegdyś była gwiazda T V N, od jesieni dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest już u konkurencji, u której radzi sobie całkiem dobrze. Być może im wygrywa dyplomacją i lojalnością. Bo na pytanie Michała Dziedzica o Skrzynecką i Gąsa odparła wyjątkowo grzecznie. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Wydaje mi się, że zarówno Gąs, który chyba sam zdecydował o odejściu, i Kasia są tak wspaniałymi osobami, i jurorami, i prowadzącymi, i aktorami, że jeżeli nie w tym programie, to na pewno odnajdą się w jakiejś nowej roli. Myślę, że ich talent jest niezaprzeczalny. Więc gdzieś na pewno znajdą swoje miejsce, dyplomatycznie zachwyca się Izabela Janachowska. Widziałam, że bardzo wiele osób ubolewa nad tym, że nie będzie ich w programie. Ale ja sobie myślę, że jak nie tam, to będą gdzieś indziej, więc na pewno będziemy ich jeszcze spotykać, czy na planach, czy na ekranach. Jednocześnie Izabela nie chciała powiedzieć, czy zna jakieś plotki na temat przyszłości przyjaciół w Polsacie. Nie mam pojęcia. Ja pamiętam takie czasy, kiedy Kasia z Piotrkiem prowadzili Taniec z Gwiazdami. Byli wspaniałym duetem jeszcze w T V N, więc jak widać, te rotacje są możliwe. A ja trzymam kciuki, żeby znaleźli swoje kolejne wspaniałe miejsce, odpowiedziała. Co myśli zaś o wizji tańca bez Iwony Pavlović? I tu była tancerka wykazała się taktem, zwracając uwagę na to, że równie dobrze jej może nie być w tanecznym formacie. Nawet nie chcę gdybać, zobaczymy. Może być i taniec z gwiazdami beze mnie. Wszystko jest możliwe, nowe otwarcie, skwitowała. Myślicie, że akurat ona ma się czego obawiać? Maciej Dowbor przerywa milczenie w sprawie Gąsowskiego i Twoja twarz brzmi znajomo, jestem w szoku i muszę ochłonąć.